Siemano widzowie, to jest kolejny film, nie? No. Dzisiaj mam w planach zdawanie mojego prawka, bo jak nagrywałem moje zdawanie prawka, to się stała smutna rzecz. Wywaliło mnie. Nie? No i właśnie straciłem hajs cztery i pół kapcia. cztery i pół kapci, nie? To jest, to nie jest mała liczba pieniędzy. Jakby ktoś tyle na żywo by stracił, to by było, to by było smutne, nie? Może nie jest to jakaś kolosalna kwota, ale no zawsze jest. Co ci ludzie tak się tu pchają akurat? Na tą drogę. Akurat jak, jak ja jadę, nie? Akurat jak ja jadę, to każdy musi się tu pchać. Przejedziemy sobie tutaj. Oni mnie nie zauważą, bo jeszcze się okaże, że oni też nagrywają na YouTube, nagrywają. Śledzimy ludzi! No to się okaże, że mnie śledzą. Ha. A tymczasem, a tymczasem to to jest youtuber, nie wiem, na przykład Hogaty, nie? Jak ktoś nie zna go, serio, fajny. Polecam. Może nie oglądam go codziennie, ale wie, na pewno dużo filmów od niego obejrzałem. Subskrybuję go, bo czemu by nie? Fajny youtuber. Okej. Okay. Chciałem fajną scenę i wiecie, co się zapowiada? Nocka urodzinowa, bo, bo ja mam we wrześniu. Nie? No może nie mówię, że ta nocka będzie jutro, nie? Nie. A na pewno będzie w, w szkołę, to będę miał takie wolne, nie? Bo to nocka, to tamto, nie? Więc będzie nocka. Może film się nie pojawi w mojej urodziny, więc no. Będę na biwaku, będę nad jeziorem, nie? Nie będzie internetu, nie wiem jak ja to przeżyję, nie no, przeżyję. Po prostu w domu sobie to, ja to wrzucę, nie? Aha. A myślałem, że będzie padać. Ale w sumie się zachmurzyło. Jakby no to właśnie by wyglądało, nie?
My tu piąteczka, cyk, cyk, a to zaraz już max siedemdziesiąt, nie? I pięknie. Pięknie. Akurat na policję wtrafiłem. Ja im to zaraz pokażę, kto tu rządzi. Co, mandaciki wypisują, tak? A z fotoradarkiem stoją, widzę. To się oddalę. I zaraz ja, jak ja tu im nakopcę, to się normalnie nie pozbierają. Oczywiście bym tego nie robił na żywo, nie? Ale jak ja im tu nakopcę, to zaraz to się aż nie pozbierają, nie? Chłopaki się nie pozbierają. Może nie mówię, że nie będę kopcił stówę, nie? Ale coś koło. Ja wiem, siedemdziesiąt jeden. No przekroczyłem, panowie, prędkość. Ale jak w mandacie go panowie nie sprzedają mnie, no to okej. To ja dalej sobie podróżuję w świat. No panowie się zwinęli, widzę. Zwinęli się. Mandacik mi wlepili, ja. I się zwinęli. Siema, mordo. A, a mu bym przykopcił zaraz. Ja mu zaraz dam. Wjadę komuś na czoło. No tak wiecie, grzeczny kierowca, miły taki. Umie jeździć, a to będzie zaraz na odwrót się okaże. Trzeba mocno tu przyspieszyć, że serio. O! Siema, mordo! <laughs> To jak mówię, ja nie. Ale tiry jeżdżą normalnie teraz jak... Aha, dobrze, że to był bot. Aby miał ze mną zabawę. Aha. Fajna zabawa z takim autkiem. <laughs> O, jak pofrunął. Ten też pofrunął i ja nie mogę. Co na tych serwerach się tu odprawia, nie? Dobra, widzę. No to sobie tak jedzie, nie?
Jego autko nie wie, co go właśnie czeka teraz. Fotoradar panie jest. To jest panie fotoradar. Aha, tir. Ciekawe, czy się w niego kopci, nie? Ciekawe, czy mu da popalić temu tirowi. No ja tu przyspieszam. Nie wiem, jak, jak gościu tu. Ja mu zaraz dam. Jak ja tu... Okej, hamuję. No i niech wiedzie. A. Drogą pojechał. A miał farta. Aby mu teraz wjechał w tył. O, o, o! No i pięknie. Jedynego zawsze miej. <laughs> Dzięki, ziomuś. Dlatego lubię tą grę. Na serio. Można tu sztuczki jakieś porobić. Może i nie mówię tyle, że można ludzi podenerwować, bo ja, bo ja nie lubię kogoś denerwować. Ale zawsze im można zrobić jakiegoś psikusa, jakoś mu wjechać zawsze w tył, nie? Ten sobie jedzie na luzaczku, a tu patrzę. Ej, coś mi tu, tu biło. O, gdzie ja wyleciałem? W kosmos. No, bot jedzie. Ciekawe, czy zwolni do mojej prędkości. A nie, bot, boty nie są mądre, okej. Zapomniałem. No, wyhamuj, wyhamuj. A, walno. Będzie Fiat dos. Ja mu tu zaraz dam. Nie ma jechania Fiacie. Bum! A myślałem, że wyleci. A szkoda. Hmm. Gościu sobie idzie.
Sorry, że będzie cicho, ale właśnie tu pomogłem gostkowi, nie? Ja lubię tak komuś pomóc, nie? Co to są za drogi tu normalnie jakieś? Hm. Jak on się cieszy, to super. Może i straciłem trochę czasu, ale zawsze ktoś się cieszy. Hm. Nie wiem, czy jeżdżę bezpiecznie, ale zawsze nic mi się nie stanie. To jest gra. Na żywo jeszcze okej. Byłoby to nawet i niebezpieczne. Ale tutaj to nawet by nikt nie patrzył na to, jak ja jeżdżę, nie? Hm. Jak zawsze, tutaj się ktoś musi zawsze z kimś tu kłócić. Jak skręcasz, jak jedziesz, co ty robisz. Ten, wysiadka. Nie powinieneś być tu, nie? I to tak. To jest tu normalne. To nie jest nic jakiego, jakieś nowe, że. To już tak zawsze będzie. I już zawsze było. Ym, tutaj na tych serwerach. Że zawsze ktoś do kogoś albo przyszedł i pisał brzydkie słowa, nie? To tutaj, tutaj to było już normalne.
Zawsze się znalazła jakaś osoba, która przy tej mówiła brzydkie słowa. Nie powinna. Bo oczywiście tutaj grają mniejsi gracze po... No max takie, nie wiem. Chyba ta gra jest gdzieś tak od ośmiu lat, nie? Ośmiolatki. Ktoś tu wbije, kto ma pięćdziesiąt, piętnaście lat i będzie tu jeszcze przeklinał, nie? Nie powinno być takie tutaj zachowanie, no ale widzicie. Jak wykosił go, kurde. A współczuję mu, nie? Ja tak nie chciał być teraz. Nie chciałbym być na jego miejscu. Idealny gościu. To ten też tak wyleciał. No i właśnie później za takie rzeczy ludzie ten mówią brzydkie słowa. No może i nie jest to przyjemne, fajne jakieś, nie? Ale zawsze to, to taki śmiech jest, jak ktoś tak walnie komuś, nie? Bo tu w tej grze to, to jest normalne. Walnięcie w kogoś to, to nic złego, nie? Że się zawsze liczyć w tej grze, że przy, pra, masz osiemdziesiąt procent. O nie, widzicie, co oni tu piszą? No ja bym tego nie powinien widzieć. I ten, dlatego ja tu nie pokazuję czatu. O, o, to jest piękny czat. Jak skręcasz, piszą. Tego nie przeczytam, ale ha, ha, ha. No, nie było to pewnie dla niego miłe, ale wiecie, może śmieszne było, ale miłe na pewno. No to też było pewnie dla niego niemiłe. No to też mogło być niemiłe, ale ja to robię, wiecie, tak dla śmiechu, że, że było widoczne, jak on robi e, ten, jakiegoś flipa, nie? Jakieś salto tym autem. Ale żyje, żyje, może jechać dalej. No dobra, widzowie, także więc pa, pa.